Siema, tu Terra Team i w dzisiejszym odcinku jestem sam. Tak, mój kolega nie, przy, nie ma go tutaj dzisiaj. Ale dzisiaj przyjrzymy się gatunkowi mrówek Temnothorax S P. O mrówkach może zbyt dużo nie będzie, bo tu nie ma o nich co dużo gadać. Ale spróbujemy jeszcze, e, spróbujemy jeszcze nakarmić modliszkę gwinejską. Jeśli będziecie chcieli feedingi, dajcie znać w komentarzu, bo one nie są jakieś mega trudne do nagrania, a mi się je miło nagrywa. Jakbym trząsł trochę kamerą, to sorry, bo nagrywam ten odcinek z ręki. Czyli nie ma, nie będzie on jakoś może zbytnio dobry. Ale jak widać, tutaj mamy mróweczki. O, takie dwie robotnice siedzą obok śmietnika, w którym są dwa mączniki i larwa. Tak, dałem tym mrówkom dwie larwy wścieklicy dorodnej. Chciałem, żeby je przyjęły, no ale one je potraktowały jak pożywienie, więc je po prostu zabiły. Jest mi szkoda, ale jeśli coś, to może podrzucę im jakieś poczwarki. Bardziej by się to też przydało w mojej drugiej kolonii Lasius niger, o której odcinek pojawi się osobno. Na razie nagrywamy te Temnothorax. No tutaj jakoś będzie ciężko złapać bardzo, ale no nie, no z tak blisko to nic nie zobaczymy. Więc musimy nagrywać o tak. Ale jest dobrze, mi się wydaje. Tutaj jak widać mamy te dwie robotnice. Tu też mamy dość sporo. I gdzieś tutaj siedzi królowa. Tak, królowa, no tu widać jakieś jajka, poczwarki, larwy, że zrobię na nie lekkie zbliżenie. O, tam wiem, że kadr jest trochę fatalny, ale no lepszego się nie dało zrobić. Tutaj mamy wężyk, wężykiem jest arena. Tutaj i tu jest arena. Tutaj wygląda to tak normalnie. Arena to wiadomo, tu miód, tutaj już rzucam jakieś białko i tak dalej. No tutaj jakoś nie ma się co rozgadywać. Usunąłem elementy wystroju też, ale powiem wam zaraz, dlaczego je usunąłem. A otóż dlatego, że no po prostu nie były mi one potrzebne, bo yy, mrówki wyrobiły sobie gniazda pod tymi elementami wystrojów zamiast w gnieździe. Nie są one też mi jakoś mega potrzebne, tak jak elementy wystroju. Mrówki ogólnie polecane dla początku, początkujących. Nawadniać gniazdo zaleca się codziennie. Jak już mają tak wilgotno, to co drugi dzień. No nie są one jakieś mega aktywne, bo wolą w nocy wyłazić. Ale jak widać, no tutaj, no tutaj mamy też kilka robotnic. Tu też jedna siedzi. No, mrówki są ciekawe i bardzo liczne. Przynajmniej te kolonie, no one odrastają do jakichś może tam dwustu robotnic, dwustu, no, około dwustu. Więc nie jest to są mrówki, które zakładają jakieś mega ogromne kolonie. O, jakoś się zepsuła.
Dobra, a jak już jest, już, jak już omówiliśmy trochę mrówki, to może przejdziemy do modliszki. Dobra, jestem z powrotem. Jest już nasza modliszka. Jak widać, wygląda naprawdę ładnie. Może jakoś się przybliżymy. O, piękna. Dobra. Ja idę łapać świerszcza i wracam do was zaraz. Dobra, słuchajcie, jestem po krótkiej przerwie. Tak, rzucamy modliszce świerszcza. Tu robię lewą ręką. O, o, był pierwszy atak. Nie był on jakoś mega spektakularny, ale mam nadzieję, że będzie drugi. Modliszka też jest napchana dość. Dość bardzo, sorry za te paluszki w tle, ale no. Kadr będzie dobry. O, świetnie. Świerszcz uciekł, udało mu się uciec, skubaniec. Tak to wygląda z góry. Sobie przejdę, przyniosę kamerę i spróbuję tego skubańca złapać. Też żeby nie zestresować modliszki, to jest najważniejsze. Dobra. Dobra, jak widać świerszcz jest tutaj. Możemy zrobić trochę zbliżenie. O, modliszka. Modliszka przybliża się do świerszcza. To jest chyba niczego nieświadomy. Zagrożenia żadnego. Modliszka składa od noża. Charakterystyczny dla gatunku modliszek sposób. Buja się, jakby zaraz miała wystrzelić. Czeka prawdopodobnie na ruch świerszcza, który na razie no zamarł w bezruchu. Miejmy nadzieję, że zaraz to się zmieni. Miejmy nadzieję, że... O tak, piękny atak. Modliszka zaatakowała świerszcza. No już po nim, no. Dobra, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jak ona pięknie je. Może ją trochę obrócimy w ten sposób. I popatrzcie, zrobimy jeszcze... O kurde, sorry. Zrobimy jeszcze zbliżenie. Widać. No, nieźle jest.
O, sorry. Ale jak widać, kadr jest dobry. Widzimy piękny aparat gębowy modliszki, no, który rozdziera świerszcza na kawałki. Modliszka to drapieżnik bardzo efektywny w naturze, ale w hodowlach też możemy ją... Trudność hodowli nie jest naprawdę trudna, a modliszka jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawym drapieżnikiem, ciekawym owadem. Jest naprawdę godna, ja każdemu mogę polecić tą modliszkę gwinejską. Praktycznie nigdy nie odmawia pożywienia, w odróżnieniu od paradoksy na przykład, która to pożywienie odmawia praktycznie zawsze. Tylko nie wiem, czy paradoksa jest teraz po, przed kokonem, czy co, ale na pewno wiem, że ta modliszka gwinejska to jest po prostu... O, sorry. No, modliszka gwinejska jest... A co używam jako karmówkę? O karmówce też wleci osobny film, ale to już w innym czasie. Wleci osobny film o karmówce też. A, a ja używam do karmienia tej modliszki wylęgu świerszcza. Wylęg świerszcza jest ruchliwy, co powoduje, jakby tak napędza modliszkę do ataku, bo jest to ruchliwa karmówka, bardzo ruchliwa. No co powoduje, że napędza tą modliszkę do ataku po prostu. Yy, może jakość nie jest najlepsza filmu, ale zrobiłem bardzo duże zbliżenie. Mógłbym zrobić jeszcze większe, no ale wtedy to już będzie całkiem rozmazane. Więc my mogę, możemy się spróbować jeszcze zbliżyć do tego pięknego drapieżnika. Bo już jestem na maksa zbliżony. Dalej już nie się nie zbliżę do niej. Chyba żebym jeszcze przesunął trochę aparat do niej. No jak widać, no patrzcie. Może już nie będę tak ten, bo jakość będzie naprawdę fatalna. Ale no patrzcie, jak ona rozrywa świerszcza na kawałki. Naprawdę zbliżyć się tak do modliszki to jest naprawdę trudno, trudne zadanie. Ale no dobra, no. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli będziecie chcieli więcej modliszki i modliszki i mrówek i różnych innych, to zapraszam do subskrybowania kanału, do zostawienia łapki w górę.
Do zostawienia komentarza i, i udostępnienia, jeśli ktoś chce. Możecie też odwiedzić nasz yy, Instagram, który nazywa się Terra, Terrateam dwa tysiące dwadzieścia. Sorry też za mój głos, bo mam taki lekki katar teraz. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. I tym kadrem modliszki możemy zakończyć odcinek. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmach i cześć.